Już siemanko, tu Bananek Gaming. Cześć. I to mój nowy kanał. I zapraszam na poprzedni, na którym dalej nagrywam Eevee Gaming. Postaram się zamieścić link w opisie. I chcę tylko wam przedstawić mój nowy kanał, na którym będę czasami montował jakieś filmy. W sensie wstawiał jakieś filmy. Jak widzicie, na ekranie gram w Foot Gang. Dość nie za dobrze mi wychodzi, ale niedawno zacząłem i nie jestem zbyt dobry. Ale mam już gadżet dropnięty, więc nie jest chyba najgorzej. Przydałaby mi się postać Banan James. Ona jest fajna. Jeśli nie masz jeszcze Foot Ganga, to zapraszam cię do pobrania tej gry. Jest bardzo podobna do Brawl Starsa. Są też postacie. Karnetu nie ma. Ale są postacie, to jest najważniejsze. Jest aleja pucharów. I są też skrzynki. Pokażę wam dokładnie wszystko. Jak tylko minie ta durna reklama Matchmastersa. Nie lubię Matchmasters. Wy lubicie? Napiszcie w komentarzach. I zobaczmy, co my tu mamy. Mamy sklep. Darmowe PowerPointsy. Nie no, nie mam gdzie postawić tej ikonki. Okej, już mam. Mamy alejkę pucharków. Misje. Postacie. I ja poluję oczywiście na tą. James. Mamy też VIPa, dzięki któremu można zdobyć postać. Dobrze. Zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę. Tak przy okazji. Mam nadzieję, że wam się spodoba mój kanał. Zasubskrybujcie go, proszę. To się bardzo opłaca.
I będzie, jeśli się interesujecie Footgangiem, Pokemonami, FNAFem i różnymi rzeczami, Fortnite'em, na przykład jeszcze Brawl Starsem, no to to jest miejsce dla was. Live'y nie wiem, czy będą, może czasami, raczej będą. Tylko będą na wyznaczoną liczbę subskrypcji jako takie podziękowanie. A może będę musiał coś ogłosić. Newsy z Fortnite'a. No nie wiem. Zastanowię się. To też dla mnie by było bardzo dużo roboty, ale ponoć usuwają skina Shadow Ruby, który jest dostępny do 17 czerwca jako misja tylko na komputerze. Taki event. Oczywiście, jeśli go nie usuną, jeszcze będzie dostępny do tego 17 czerwca, jak mówili twórcy gry Fortnite, czyli Epic Games. Jeśli będzie, a ty nie masz komputera, grasz na konsoli lub grasz na telefonie czy na PlayStation, napisz w komentarzu, to mogę ci odblokować tego skina za darmo. W sumie nie za darmo. Musisz mnie zasubskrybować, polubić ten film i napisać do mnie w prywatnej wiadomości na Instagramie. Link do niego w opisie. A ja już kończę i nara.